jedenastego listopada maszerujemy w barwach Legii Nadwiślańskiej epoki, epoki napoleońskiej. Idziemy traktem królewskim, krakowskim przedmieściem, Nowym Światem, aż do Belwederu. Legia Nadwiślańska to przede wszystkim formacja, która wywodzi się z Legionów Dąbrowskiego. Legia Nadwiślańska dała mundury Armii Królestwa Polskiego, a więc i Powstania Listopadowego.
Odtwarzamy tak zwany Legion Puławski, czyli formację utworzoną w zaborze carskim przy armii rosyjskiej do walki z Niemcami. Formacja powstała w tysiąc dziewięćset czternastym roku, na początku pierwszej wojny światowej. Najsławniejszy jej bój to był bój pod Pakosławiem, gdzie praktycznie wyginęła w całości, straty sięgały siedemdziesięciu paru procent. I później już przekształciła się w dywizję strzelców polskich, potem w drugi Korpus Polski generała Muśnickiego.
Stowarzyszenie Historyczne Cytadela, ogólnopolskie stowarzyszenie, które podczas defilady próbuje odtworzyć baon stołeczny górski. Jest to niezwykle zasłużona formacja dla garnizonu stołecznego. W obronie Warszawy baon stołeczny był najważniejszą jednostką w zgrupowaniu pułkownika Okulickiego. Trzeba tutaj wspomnieć o tym, że baon stołeczny jako ostatni oddział Wojska Polskiego opuszczał Warszawę dnia piątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wydaje mi się niezwykle ważne, żeby pokazywać mundur historyczny w tak ważnym dniu. Akurat jedenastego listopada, oprócz trzeciego maja i piętnastego sierpnia, jest datą najważniejszego święta państwowego, więc nie wyobrażam sobie inaczej, żebyśmy nie mogli tego prezentować w jak najlepszym wydaniu, w jak najszerszym rozwinięciu.